Kiedy ktoś posiada nieruchomości, niektórych to bardzo niepokoi, a gdy rodzina ma kilka mieszkań, to jeszcze bardziej ich to wkurza. Ale nie wszyscy to okazują, tylko gromadzą w sobie złość. Taka była teściowa Anastazji. Było widać, że jej zazdrościła, ale przez pewien czas wolała trzymać emocje w sobie. I to tylko z jednego powodu. Tak naprawdę jej starszy syn był jej obojętny. Raman już jest dorosły, niech sobie radzi, byle tylko jej nie dotykał. Ma swoje własne zmartwienia, ma męża, a jeszcze młodszy syn, z którymi musi się uporać. Nina Siergiejewna uważała, że dobrze wydała za mąż starszego syna i z tego się cieszyła. On jest u niej zabezpieczony ze wszystkich stron. Ma własne mieszkanie, a także mieszkanie żony. Jeśli będą ciężkie czasy, to sobie poradzą. Wolała nie wtrącać się w jego życie i chełpiła się, że jest dobrą teściową, czyli Anastazji się poszczęściło. Młodzi ludzie to cenili, zwłaszcza synowa. Nie chciałaby wchodzić w konflikty z rodziną męża i słuchać rad jego matki. Każdy zajmował się swoim życiem i to było dobre. Teściowa czasem narzekała, że im jest ciężko. Mówi, że pensje są tak sobie, wydatków dużo, ale to było raczej tło do rozmowy, byle tylko o czymś pogadać, a nie milczeć. Jak się wydawało Anastazji, dla Niny Siergiejewny było to swoiste zaklęcie przeciw nieprzyjemnościom. Po prostu potrzebowała, żeby jej współczuto. Na szczęście nie wymagała żadnej pomocy finansowej lub innej, zresztą rzadko też przychodziła z wizytami. Anastazja w ogóle widziała jej męża tylko na weselu. Raman w ogóle nie rwał się, by spotkać się z matką, przyjmował ją w domu bez problemów, ale sam do niej nie chodził. Powodem było to, że mąż matki nie był jego ojcem biologicznym i z nim nie miał dobrych relacji. Raman był tam zbędny. Ojczym znosił go jako coś oczywistego, a matka uważała syna za błąd młodości. Nie wyszła za mąż wcześnie tylko z powodu ciąży. Od razu było jasne, że ten związek długo nie potrwa. Ale z dzieckiem trzeba było coś zrobić. Nie zamierzała zostać samotną matką, nie chciała upaść na twarz przed otoczeniem. Dlatego pobrali się, urodzili dziecko, trochę razem pożyli i z hukiem się rozeszli. Z powodu posiadania syna kobieta długo nie mogła ułożyć sobie życia osobistego. Na początku Raman mieszkał z jej rodzicami, ale Nina Siergiejewna nigdy nie znalazła swojej miłości. Potem dziadkowie zażądali, aby matka sama zajęła się swoim dzieckiem, bo jest zbyt aktywny. Oni już byli w podeszłym wieku i chcieli spokojnie żyć. I oto, gdy Ramanowi było osiem lat, matce w końcu się poszczęściło i poznała swojego wybranka. Trafił się facet z pieniędzmi, więc od razu się w niego wczepiła i postąpiła według sprawdzonej metody.
Zaszła w ciążę i poszła do urzędu stanu cywilnego. Urodziła mu syna i można powiedzieć, że życie ułożone. Starsze dziecko było na posyłki, ojczym go nie krzywdził. Ojciec biologiczny płacił alimenty i Raman nikomu nie przeszkadzał. Ale po skończeniu szkoły wolał przeprowadzić się do akademika. Po uzyskaniu dyplomu znalazł pracę i wynajął mieszkanie ze znajomym. Kiedy zaczął myśleć o kupnie własnego mieszkania, ojciec biologiczny zrobił mu wspaniały prezent. Dołożył pół miliona rubli na ten cel. Raman spłacił szybko kredyt hipoteczny. Zarabiał nieźle, życie ułożyło mu się dobrze. Ożenił się już bez finansowych obciążeń. A Anastazja odziedziczyła mieszkanie po babci. Ale po ślubie przeprowadziła się do męża. Po roku urodziło im się dziecko. W czasie urlopu macierzyńskiego miała oszczędności, a mąż przynosił do domu przyzwoite pieniądze. Postanowili nie ruszać mieszkania żony. Będzie dla syna na przyszłość. Uznali, że z wynajmem byłoby zbyt wiele problemów. Mają wystarczająco dużo pieniędzy, nie ma potrzeby zawracać sobie tym głowy. Po co im dodatkowy ból głowy? Teściowa czasem z zazdrością mówiła, że im się poszczęściło. Są świetni, już myślą o przyszłości syna. Ona na przykład nie wie, jak zapewnić mieszkanie młodszemu dziecku. Oni takich środków nie mają. Raman tylko się uśmiechał. Nic strasznego. Brat, tak jak on, może sam zarobić. A na wkład własny jego rodzice mogą odkładać. Powoli odkładać. Jest czas, bratu jest dopiero piętnaście lat. Matka jednak przypominała, że oni żyją od wypłaty do wypłaty. To tobie się poszczęściło z pensją, u nas jest znacznie mniej, wzdychała, i Kirilla nie stać na programowanie. Teściowa wcześniej martwiła się, że młodszy syn nie będzie miał zapewnionego mieszkania. W swoim stylu użalała się i opowiadała, że u nich wszystko jest tak sobie. I sama to przysporzyła. Kiedyś Nina Siergiejewna przyszła z wizytą do Romy i oznajmiła, że jej mąż się z nią rozwodzi. Wyznała, że on jest wędrowny, od dawna ma romans na boku. I to młoda kobieta go od niej odciągnęła. Wcześniej teściowa skarżyła się tylko na trudności finansowe, których w rzeczywistości nie było. A okazało się, że problemy były inne, o których nie chciała krzyczeć na każdym rogu. Roman nie bardzo się przejął, współczuł i powiedział, że to nie koniec świata. On jest człowiekiem pragmatycznym, dobrze radzi sobie z liczbami, orientuje się w cenach, wie o zarobkach matki, zna też przepisy. Rozumiał, że matka nie jest w beznadziejnej sytuacji, poradzi sobie. On przecież poradził sobie ze swoim życiem. Natomiast jego żona była kobietą emocjonalną i bardzo przeżywała tę sytuację. Ale trudno było tam pozostać obojętnym.
Teściowa opowiadała o namiętności, jak ją nieszczęsną zdradził bliski człowiek, porzucił na rzecz jakiejś młodej i wyrachowanej kobiety. Mówi, że poświęciła młodość na tego człowieka, a on tak nieuczciwie z nią postąpił. Nie wie, co teraz robić. Mieszkanie męża jest przedmałżeńskie, nie ma do niego żadnych praw. I gdzie my teraz pójdziemy z Kirillem, westchnęła Nina Siergiejewna. Na ulicę nas wyrzucił, żąda, aby zwolnili mieszkanie w ciągu tygodnia. W końcu Nastia z dobrego serca zaproponowała jej swoje przedmałżeńskie mieszkanie. I tak stoi puste. W beznadziejnej sytuacji lepszego rozwiązania nie wymyślą, tym bardziej za darmo. Tylko płaćcie rachunki komunalne i mieszkajcie, powiedziały synowa i teściowa. Nina Siergiejewna była szczęśliwa, a jej starszy syn tylko przewrócił oczami. Potem powiedział żonie, że niepotrzebnie była tak lekkomyślna. Matka sama mogłaby sobie poradzić. Najwyraźniej przyszła, żeby namówić Nastię na mieszkanie i osiągnęła swój cel. Daj spokój, uspokoiła go żona. To twoja mama. Mieszkanie będzie pod nadzorem. Tak będzie lepiej dla wszystkich. Zobaczymy, niepewnie powiedział mąż. Nastia była przekonana, że postąpiła słusznie. Teściowa doceniła jej czyn, serdecznie dziękowała i prawie płakała. Mówiła, że na świecie nie brak dobrych ludzi i będzie jej wdzięczna do końca życia. I rzeczywiście nie przestawała dziękować. Kilka razy jeszcze dzwoniła do synowej, obsypując ją podziękowaniami. Prawdę mówią, że w biedzie przypominają się najbliżsi. Roman żartobliwie mówił, że nigdy nie był tak blisko z matką. W ciągu miesiąca poświęciła im tyle samo uwagi, co jemu przez poprzednie pięć lat. Wszyscy rozumieli, że to czysto konsumpcyjne zainteresowanie, ale udawali, że rodzina się zbliżyła. Potem Nina Siergiejewna ostygła, a synowa z synem kontynuowali swoje życie. Nastia siedziała na urlopie macierzyńskim i nie spieszyła się z powrotem do pracy, zajmowała się synem, a teściowa uważała, że babcia tam jest zbędna. Przecież ona też ma swoje dziecko, które rośnie. I wkrótce Nina Siergiejewna zrozumiała, że dzieci rosną w nierównych warunkach. W tym czasie, gdy rodzinie syna wystarcza pieniędzy na tyle, że żona może nie pracować, jej z Kirillem brakuje na to, by wygodnie się urządzić. Niespodziewanie teściowa uświadomiła sobie, że mieszkanie, do którego ją wprowadziła, jest prawie puste. Kanapa, łóżko i kilka szafek. To za mało. I choć mieszkanie nie jest zniszczone i wystarczy je uzupełnić o niezbędne rzeczy, to kto ma to zrobić? I już w drugim miesiącu jej pobytu w mieszkaniu synowej wdzięczność zmieniła się w niezadowolenie. Nina Siergiejewna znów przyszła w odwiedziny do dzieci i zaczęła mówić.
Że samej trudno jej sobie radzić. Przeżycia po zdradzie męża, a także znaczne zmniejszenie dochodów i zwiększenie wydatków zwiększają jej stres. Ale nie przyszła podzielić się tymi problemami. Teściowa zaczęła prosić, aby kupili jej niektóre rzeczy. Dzięki temu choć trochę ułatwi sobie życie. A Ninie Siergiejewnie potrzebna była zmywarka, nowe łóżko i telewizor. Z tym ostatnim wręcz zaczęła wysuwać pretensje. Jak to? Umieszczając ją w mieszkaniu, nie pomyśleli o tym. Nie może być bez telewizora. To przecież rzecz niezbędna do życia, pozostałe sprawy też były krytyczne. Ona pracuje i nie ma czasu na mycie naczyń. Prosić Kirilla to bezcelowe. Czy można mężczyźnie ufać takie rzeczy? Chociaż starszy syn powiedział, że bez problemu myje naczynia. Ale matka zaprotestowała. To nie jest męska sprawa. A młodszy syn jeszcze nie jest wystarczająco dorosły, by się tym zajmować. I nie chodzi tylko o czas. Musi też zadbać o siebie. A mycie naczyń niszczy ręce. A stare łóżko niszczy sen. Nie może tam spać. Dobrze, że synowi nie poprosiła o nowe łóżko. Jemu nawet na kanapie się podobało. Kanapę Nastia kupiła dobrą. Nie można jej niczego zarzucić. Roman zaproponował matce, aby sama kupiła sobie wszystko, czego potrzebuje. Mówił, że oni sami wszystko kupowali i ona też nie zrujnuje się. Co to ma znaczyć? Zdziwiła się matka. To przecież wasz dom. Na przyszłość dla waszego dziecka. Dlatego powinniście zadbać, by wszystko tam było dobrze. Roman powiedział powściągliwie, że gdy ich syn podrośnie, to zadbają o wszystko, czego będzie potrzebował. A teraz nie mają na to pieniędzy. On przecież jest jedynym pracującym. A jak my mamy żyć bez tego wszystkiego? Oburzyła się Nina Siergiejewna. Właściciel mieszkania powinien wszystko kupować. Przecież jesteśmy waszymi krewnymi. Synowa uważnie jej wysłuchała i powiedziała, że niczego kupować nie będzie. Uważa, że można w tym mieszkaniu mieszkać. Jest tam wszystko, co niezbędne. I wtedy teściowa zaczęła na nią nacierać. Mówiąc, że w ogóle siedzi na garnuszku jej syna i powinna siedzieć cicho, powinna być wdzięczna, że dostała takiego męża. A ona z młodszym synem mają mało środków i nie mogą sobie pozwolić na kupowanie nowych rzeczy. I ja też nie zamierzam płacić za media, oświadczyła. Policzyłam, nie stać nas na to. Synowa była zaskoczona.
Czyli dała swoje mieszkanie teściowej i prosi tylko o opłacanie mediów. A teraz okazuje się, że i to muszą za nich robić. Czy to nie jest zbyt bezczelne? Zamiast podziękowań, pretensje. Dalej powie, żeby też kupowali im jedzenie. Nastia powściągliwie powiedziała, że sami nie mają pieniędzy na wszystkie zachcianki. Więc niech Nina Siergiejewna jakoś sama planuje swój budżet. I odkłada od razu na opłaty, żeby nie znaleźć się na minusie. A wiesz, dlaczego wam pieniędzy brakuje? Złośliwie uśmiechnęła się teściowa. Ja ci to wyjaśnię. Nie pracujesz, dlatego brakuje. Gdybyś ty też coś zarabiała, to byście się nie skarżyli. A my się nie skarżymy. Niezadowolona zareagowała synowa. Teściowa próbowała jeszcze coś dowodzić, opowiadając, że wnuka już można posłać do przedszkola, a nie chować się za nim. Tyle pieniędzy tracą, dopóki żona siedzi w domu. Nastia nie zaczęła się kłócić. Wręcz przeciwnie, zgodziła się z Niną Siergiejewną. Rzeczywiście, czemu oni tracą pieniądze? Trzeba to naprawić. I powiedziała teściowej, że od dziś wynajmuje swoje mieszkanie. Nina Siergiejewna odpowiedziała, że nie będzie płacić za wynajem i że synowa jej nie zrozumiała. Zamiast mądrzyć się, powinna otworzyć stronę internetową i wysyłać wszystkim swoje C V. Przepraszam, nie wytrzymała Nastia. Jeśli wam to potrzebne, to wyszukajcie ofert pracy, gdzie pensja pozwoli na opłacenie waszych rachunków. Roman poparł żonę w opinii, że jego matka bezczelnie się zachowuje. Dał jej maksymalnie trzy dni, by się wyprowadzała, bo w przeciwnym razie osobiście przyjedzie, zbierze jej rzeczy i wyrzuci na ulicę. I niech potem już nie narzeka. Syn zrozumiał, że niepotrzebnie nadstawił uszu i pożałował matki, myśląc, że coś dla niej znaczy. Tak jak uważała, że starszy syn to błąd młodości. Tak dalej tak uważała. Starała się być dobrą matką tylko wtedy, gdy potrzebowała pomocy. A jak tylko odmówili, to zaczęła obrzucać ich z żoną błotem. I to nie w trudnej sytuacji znalazła się teściowa. Ma zaledwie pięćdziesiąt sześć lat. Dobre zdrowie, normalna praca, a do tego otrzymuje przyzwoite alimenty. Nie ma na co narzekać. Żyje nie gorzej, a może nawet lepiej niż inne samotne matki. Stworzono jej wszystkie warunki, a ona chciała więcej, ostatecznie nic z tego nie wyszło. Pomimo oporu, teściowa z synem musieli opuścić mieszkanie synowej. Na wszelki wypadek, żeby Nina Siergiejewna nie miała już ochoty tam znowu prosić się, Nastia faktycznie wynajęła to mieszkanie.
Tak czy siak będzie to korzystniejsze niż samemu opłacać rachunki. I tak remont będzie musiał być zrobiony, gdy syn podrośnie. Później jednak pożałowano teściowej. Syn co miesiąc przelewał jej na kartę dziesięć tysięcy rubli. Małżonkowie uważają, że to wystarczająca kwota. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. Nie sprawi Wam to wielkiej trudności, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.